Przegrałeś Bemo.
Wiara! Jest! Walka! Jest! Luz Skrzyszów, ej! Nikola! Trenerze nie ma Nikoli.
Piotruś, od razu dawaj! Sawery to samo.
Też która strona?
Zmiana stron!
Od razu do przodu.
Bramkarz? Bramkarz?
Się, żyj, żyj, dawaj! Do ataku! Piotruś, rusz teraz! Szymek! Szymek i... Dawaj, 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 gramy! Dawaj, Zielu, brawo! Gramy, gramy, Ksymena! Dobrze, Piotr, graj, nic się nie stało, gramy, gramy! Dawaj, Ksawery! Świetnie, Ksymena! Brawo, jeszcze gramy! Ksawery na raz, dawaj! Twoja piłka, do przodu, dawaj! Szymek, uciekaj! Piła! Świetnie! Brawo! Świetnie, Ksawery! Brawo! Dobrze, Dawaj, Kacper! Szymek, biegamy, biegamy! Dobrze, Łukasz, do boku. Nie wymuszaj podania. Szeroko, Szymenka, szeroko, obróć w drugą stronę, Ksaba!
Nie szukaj! P K S, P K S,
Piotr, nic do piłka, dawaj! Graj! Oj, odsunąć się, ej!
Widzisz?
Grają, grają, ej! Dawaj, dawaj, Kacper! Teraz! Jeszcze!
Takiego gościa, który...
Szymek! Do przodu, szerzej, dawaj, za zawodnika uciekaj! Bez faulu, Kacper! No! Graj, graj, Łukasz, dawaj!
Krzyżowski! Krzyżowski!
Grają, grają, ej! Piła, szeroko! Szymek, nie pa! Szymek, normalnie, dawaj! Piła! Świetnie! Brawo! Kacper piłką! Świetnie!
Szymek, a!
Szanowni Państwo, szanowni kibice, już niebawem, już myślę za kilkadziesiąt minut dowiemy się, jakie które drużyny awansują z grupy C i D do wielkiego finału, który odbędzie się na warszawskiej Legii już jedenastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. Trwają jeszcze ostatnie mecze, ostatnie spotkania zarówno w grupie C, jak i w grupie D. Jeszcze walka trwa, sportowa rywalizacja o ostatnie zdobycze punktowe, które mogą sprawić, że spotkamy się na pierwszym, spotkamy się jedenastego czerwca na stadionie warszawskiej Legii przy ulicy Łazienkowskiej.
Szeroko, Łukasz!
Szanowni Państwo, a ja przypomnę, że w roku bieżącym, w roku dwa tysiące siedemnastym mamy możliwość organizacji turnieju dzięki pomocy i wsparciu Kliniki Ortopedii i Traumatologii Ortomed Sport pana doktora Bartłomieja Kacprzaka.
Kacper, nie ta piłka!
To właśnie dzięki Klinice Ortopedii i Traumatologii pana doktora Bartłomieja Kacprzaka mamy możliwość organizacji turnieju na najwyższym poziomie.
Kacper, Samery do przodu, mała! Jeszcze walka! Masz faul, brawo! Świetnie! Jeszcze Kacpi!
Sponsorami głównymi tegorocznej edycji klubowych mistrzostw najmłodszych roczników są właściciele serwisu internetowego kantor kropka com kropka p l oraz właściciel marki Kipsta by Decathlon.
Piła, dawaj! Miki idzie! Dawaj, Gam! Strzałem, brawa! Jeszcze Łukasz, wracamy!
Szanowni Państwo, bardzo, bardzo gorąco, serdecznie zapraszamy do odwiedzania naszych serwisów internetowych, zarówno serwisu Facebook, Klubowe Mistrzostwa Rocznika dwa tysiące siedem, dwa tysiące osiem, dwa tysiące dziewięć, dwa tysiące dziesięć, jak również bardzo, bardzo gorąco zachęcamy do odwiedzania naszego serwisu internetowego w w w kropka klubowe myślnik mistrzostwa kropka p l.
Kacper do boku, piłka! Graj, Miki!
W tych właśnie serwisach internetowych, drodzy kibice, szanowni państwo, mamy możliwość śledzenia tego, co dzieje się aktualnie w klubowych mistrzostwach Polski, turnieju, który wyrasta, urasta już do rangi jednego z największych turniejów dla dzieci w naszym kraju.
Pomóż Kacpi! Z tyłu zawodnik Ksymena, z tyłu! Kacper, wchodzi! Jest piła szybko, Ksawery! Nasza bieg! Dawaj Miki jeszcze! Dawaj, Kacper do, do prawej strony, Kacper! Nasza piłka, dawaj Ksymena, świetnie, brawo! Piła teraz!
Szanowni Państwo, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci dzień kwietnia roku dwa tysiące siedemnastego, turniej kwalifikacyjny rocznika dwa tysiące siedem. Za tydzień spotkamy się w Krynicy, tam rywalizować będą drużyny rocznika dwa tysiące osiem. Za dwa tygodnie spotkamy się na przepięknym, nowoczesnym obiekcie w Mogielnicy, gdzie swoje sportowe zmagania będą toczyły drużyny rocznika dwa tysiące dziewięć. A raz jeszcze ku zwieńczeniu turniejów kwalifikacyjnych spotkamy się w Białobrzegach i tutaj rywalizować będą najmłodsze dzieci, rocznik dwa tysiące dziesięć.
Świetnie! Miki, bierz piłkę!
W każdym roczniku osiem grup, w każdej grupie dziesięć zespołów.
Odsuń sobie!
Awans do wielkiego finału wywalczą cztery najlepsze drużyny z każdej grupy. A spotkamy się, jak już zostało to wielokrotnie powiedziane, jedenastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku przy ulicy Łazienkowskiej trzy na stadionie Warszawskiej Legii.
Dawaj! Miki, dawaj jeszcze, dawaj! Wracamy, Kacpi! Szeroki Kacper!
Szanowni Państwo, uprzejmie informuję trenerów, menadżerów, koordynatorów wszystkich naszych drużyn biorących udział w turnieju kwalifikacyjnym rocznika dwa tysiące siedem w grupach C i w grupach D. Dla wszystkich zawodników mamy przygotowane dyplomy, pamiątkowe dyplomy z turnieju kwalifikacyjnego rocznika dwa tysiące siedem, a dla czterech najlepszych drużyn z każdej grupy mamy przygotowane vouchery, które są niejako poświadczeniem awansu do wielkiego finału na stadionie Warszawskiej Legii.
Nikola, chodź! Miki! Gramy jeszcze! Graj!
Szanowni Państwo, klubowe Mistrzostwa Polski najmłodszych roczników.
Nikola, chodź!
W tym roku edycja pod patronatem Kliniki Ortopedii i Traumatologii Ortomed Sport pana doktora Bartłomieja Kacprzaka. To właśnie dzięki panu doktorowi Bartłomiejowi Kacprzakowi i klinice Ortomed Sport mamy możliwość organizacji turnieju na najwyższym poziomie.
Dawaj, Misiek, nie wyłączaj się z grania! Świetnie, dawaj! Idź, Kacper! Daj! Gramy, gramy, Dawaj!
Kacper, pomóż!
Brawo!
Piła, teraz! No, Kacpi!
I!
Właśnie przechodzę, drodzy Państwo, obok drużyny z Koszyc Wielkich. Tutaj ostatnie uwagi trenera, który, jak dobrze słyszę, wskazuje na poprawną grę w
Dawaj, nasza piłka, Ksawery, przejmujemy, dawaj! Świetnie, jeszcze! Super, ja!
Out!
defensywie, jak i również rozwijanie akcji skrzydłami.
Nie w tą stronę nabił!
Ostatnie instruktaże od trenera dla drużyny z Koszyc Wielkich.
Dawaj, gramy, gramy!
Oni za chwilę zaczną rywalizację w kolejnym spotkaniu w swojej grupie.
Dawaj sam! Daj, Piotru! Michał! Faul, panie sędzio jest! Dawaj, Kacper do przodu, dawaj, misiu! Widzisz, Kacper? Dawaj! Jeszcze! Kamery biegamy, dawaj jeszcze!
Szanowni Państwo, mamy możliwość skorzystania jeszcze z punktu gastronomicznego umiejscowionego zaraz przy głównej bramie wjazdowej na Stadion Miejski imienia Zygmunta Siedleckiego w Białobrzegach. W tymże to punkcie gastronomicznym mamy możliwość za niewielką kwotę do, na, do nabycia gorące przekąski w formie regionalnych kiełbas, parówek, wszystko na gorąco, a towarzyszyć takiemu posiłkowi może kufel gorącego lub zimnego piwa.
Graj, graj! Kacper, dawaj! Kamery wprowadzaj, Kacpi! Misiek, dawaj do przodu! Ej, dresy, kogo te dresy?
Trochę szkoda, bo mogli wygrać.